Tak. Dobra, to dziewczyny, słuchajcie, e, gorąco, e, trzeba sobie ochłodzić życie.
Koniecznie.
E, aloesik piłyście? Z, tutaj akurat mamy z brzoskwinią, więc świeżutki to jest taki akurat, wiecie, o leasingach mówimy, czyli do samochodu, idealnie, dziewczyny, więc tylko tutaj o sobie ochłodzimy trochę życie.
Tak jest, żeby się ochłodzić.
W tym czasie udostępniajcie, tak, transmisję.
Dobrze.
Taka chwila dla reporterów, zanim zaczniemy. Już muzyczka się tutaj ścisza, więc my będziemy mówić. My mówimy też głośno, bo mamy troszkę dalej, żeby było nas słychać. Więc kochani, kochani, witam serdecznie, Kwadrans z Olą, dziewiętnasty odcinek z pięćdziesiątego piątego odcinka, czyli moje takie wyzwanie. E, dzisiaj mamy siódmy, siódmy, dwudziesty pierwszy e, i środa, słoneczna, piękna, a my kwadrans mamy u Oli i wspaniałe dwie kobiety. Słuchajcie, kobiety petardy, kobiety biznesowe, kobiety, które po prostu o leasingach, o tym wszystkim zaraz nam powiedzą, więc witam serdecznie po kolei Agnieszka Zaremba-Dobosz
Witam serdecznie, dzień dobry.
i Jolanta Małek.
Małek, tak jest. Dzień dobry.
Małek, dobrze, witam, dobrze, dobrze te nazwiska, wszystko jest dobre.
Tak.
Dziewczyna, e, dziewczyny dzisiaj reprezentują firmę Banco, która zajmuje się leasingami, pożyczkami, o tym wszystkim zaraz one powiedzą, więc ja wiem jedno, że samochód na wakacje się przyda, tak?
Samochód, kamper, motor,
Dobra.
Skuter, jacht.
O, o, te jachty, dziewczyny, bierzemy te, te jachty.
jacht, helikopter.
Tak jest.
Więc e, czy już udostępniłyście?
Nie ma właśnie nic tutaj.
Nie ma. Aniu, udostępniłaś już?
U pani jeszcze nie, na butiku.
Jeszcze, a, no to, to chwilkę czekamy. W tym czasie, kochani, dzisiaj kwadrans z Olą, nastawiamy e, czas, piętnaście minut. W tym czasie, kochani, wszystkie serduszka dla tych pięknych, wspaniałych dziewczyn. Więc wysyłamy, wysyłamy. I teraz tak, może trochę porozmawiamy. E, właśnie firma. Jak to się stało, że ta firma powstała? Jak wy się poznałyście? Może tak troszkę na luzie. Jeszcze najpierw e, zaczniemy to może zdrówko, tak?
Tak jest.
Słuchajcie, za, za kwadrans z Olą, za nasze spotkanie, więc aloesik z brzoskwinią. Pyszny?
Bardzo dobre.
Słodziutki, fajny, nie?
Tak.
Mega. Dobra, to może Agusia, powiedz, jak to się, jak to się dzieje, tak?
W dwa tysiące trzynastym roku padł taki pomysł, aby założyć firmę Banco.
W trzynastym roku, dobry?
W dwa tysiące trzynastym, tak.
A, trzynasty.
Natomiast generalnie jeśli chodzi o sam leasing, to pracuję w nim już ponad piętnaście lat.
Mhm.
Myślę, że tyle samo co koleżanka. Tyle, że wcześniej pracowałyśmy w dwóch konkurencyjnych korporacjach, w dwóch konkurencyjnych bankach.
Co wy powiecie? To wy taką konkurencję i się pokochałyście, można powiedzieć.
Tak.
Nie od samego początku.
Nie, o, to
Nie.
Na początku była nie...
zgrzyty były jak u prawdziwych kobiet.
Tak.
Tak.
Rewelacja, słuchajcie.
Zawodowo, tak.
Nienawiść, każda wiedziała, że jest w czymś dobra, zabieraliśmy sobie klientów, więc
Tak.
A, no.
nie było przyjaźni na początku.
Nie było, ale jak teraz jest.
Nie było. Nie było, życie nasze zawodowe szło gdzieś tam równolegle, ale w, w różnych konkurencyjnych instytucjach.
Mhm.
I właśnie w związku z tym, iż pracując w jednej instytucji, gdzieś tam człowiek ma ograniczone możliwości.
Mhm.
Nie jest nigdy tak, że dany bank czy instytucja finansowa jest w stanie danego klienta sfinansować we wszystkich aspektach i że zapewni mu takie, jakby to powiedzieć, <laughs> tak jakby on chciał, tak, być potraktowany, że, że będzie mógł mieć na wszystkie swoje pomysły decyzje pozytywne.
Mhm. Tak.
W związku z tym właśnie padła taka idea, żeby otworzyć firmę, która byłaby w stanie lepiej zaopiekować się klientem, dać mu więcej możliwości, mieć więcej tych firm w portfelu swoich usług, tak, gdzie właśnie w dwa tysiące trzynastym razem z Sebastianem Sobocińskim, którego serdecznie pozdrawiamy,
Pozdrawiamy Sebastiana.
Pozdrawiamy, Sebastian, pozdrawiamy.
<laughs> otwor- Tak, otworzyliśmy BANCO Leasing, gdzie mamy tych banków i instytucji więcej, gdzie na szczęście nasi klienci są lojalni, wracają do nas i możemy ich obsługiwać nie na zasadzie wąskiego gardła ryzyka, czy przy, że tylko jakiś krótszy okres, czy, czy taka określona wpłata. Mamy po prostu możliwość zaproponowania szerszego wachlarzu usług, łącznie z e, całą obsługą posprzedażową, więc tutaj kompleksowo tych klientów obsługujemy. I w dwa tysiące piętnastym roku los sprawił, że wybrałyśmy się na wspólne wakacje, które, <laughs>
<laughs> Super, no.
które to sprawiły, że nasze życie zawodowe zaczęło się ze sobą jakby zbliżać.
Dokładnie.
Konkurencja razem na wakacje, tutaj, no rewelacja dziewczyny, no zobaczcie.
Gdzieś już po iluś latach w korporacji widziałyśmy, że,
No. Tak.
To nie jest to. Chyba dla nas wolność była bardziej takim, przynajmniej dla
że to...
Mhm.
mnie, gdzieś tam jak się pracuje dwanaście lat w korporacji, to w pewnym momencie mówisz, że starczy, że chce się jednak samemu odpowiadać za swoje, swoją pracę, tak, więc stąd taka decyzja, żeby, żeby gdzieś tam samemu nie musieć, nie musieć, tak, bo to i tak wydaje mi się, że za późno, jak ktoś, że korporacja, tak, tak, że za, za długo, <laughs>
Tak. Że już dobrze, starczy. Mhm. Super. No i fajnie. No. I samemu. Słuchajcie, właśnie. No. Że jest tak. Ale trzeba dojrzeć czasami, nie? I do, do tego wszystkiego.
Tak.
ale w sumie to, to już się stało.
Czyli to już się stało.
Szkołę i lekcje przeszłyśmy, tak,
Fajnie. Do szkoły lekcji przyszłyście.
Oj tak.
Aha, no.
znamy to wszystko od podszewki, natomiast pracując w banku mamy o dużo większe możliwości i po prostu bardzo sobie to chwalimy, ponieważ możemy klientom zaproponować dużo różnych innych produktów, tak, czy leasing na zasadach w danej korporacji jest taki czy taki, w innej korporacji taki i taki, takie wymagania, takie wymagania.
Mhm.
Wcześniej zdarzało się, że pracując w korpo nie można było sfinansować, tak, danego klienta, bo już miał zbyt duże zaangażowanie, tak, bądź wymagania były jakieś...
No tak. No i każdy leasing też ma inne procedury, tak? Jeden zrobi coś bez problemu, pewne przedmioty, drugi w ogóle nie chce do tego tematu podejść, tak?
Tak.
No i tutaj trzeba było, my widzę, szukać odpowiedniego leasingu, który zrobi to, tak?
Super. Czyli podchodzicie, to co jest najważniejsze, podchodzicie indywidualnie do każdego klienta i to jest tak kompleksowo, tak, że można po prostu sobie, ja, ja wiem, że możecie tak sobie to wybrać, że tu jest lepsza oferta dla tego klienta, tu jest lepsza dla tego, tu macie taki bank, tu macie to, więc słuchajcie, no rewelacja, to co my, jak ty, kom-, czy co teraz?
No. Tak.
<laughs> Co jest
Wszystko
Ostatnio, osta-
na tobie?
właściwie.
ostatnio naprawdę chyba jachty najbardziej.
Tak?
Dużo środków, wszystkie środki trwały tak naprawdę.
Słuchajcie. Hmm?
E, akurat Jola miała ostatnio sporo jachtów i luksusowych samochodów.
Widzicie?
Tak, e, natomiast na samochód osobowy to każdy sfinansuje, tak?
<laughs>
No, przy transporcie ciężkim e, też e, jest duża konkurencja, ale już przy używanych przedmiotach, czy maszynach, czy liniach technologicznych, czy takim właśnie e, pożyczkach pod dotacje, gdzie po prostu e, trzeba robić płatności w transzach, czy w różnych walutach, to już jest dużo bardziej skomplikowane.
Mhm. O.
I my w tym momencie też jak wkraczamy, to mamy możliwość zaoferowania takiego finansowania w kilku instytucjach, tak? Gdzie klient oszczędza czas i pieniądze, ponieważ może sobie równolegle wniosek złożyć tu, tu i
No tak.
Dokładnie.
tu, co daje mu tą przewagę nad tym, że nie musi z tymi dokumentami gdzieś tam biegać.
Mhm.
Biegać po iluś instytucjach tak naprawdę to jest...
Och, tak, te urzędy. Mhm.
<laughs> Ale nie, no czas taki jest dość ważny, przynajmniej nie wiem, ja mam wrażenie, że coraz mniej mam tego czasu i gdzieś jak mam coś...
Wiemy. Tak, tak, tak. No ale po to idziecie do fachowca, nie? Do was się idzie.
Zapraszamy serdecznie.
Dokładnie.
<laughs>
Tak. Czyli jeżeli mamy samochód, chcemy kupić samochód na leasing, chce-, chcemy maszyny, chcemy jachty i inne rzeczy, to po prostu idziemy do was. Nigdzie indziej. Gdzie się znajdzie, gdzie się znajdujecie?
Nigdzie, nie, nie.
Gdzie są te piękne kobiety?
Tak, jeśli chodzi o, bo mamy kilka oddziałów w Polsce, musimy powiedzieć o tym.
No. Mhm.
Generalnie działamy na terenie całego kraju, nie mamy żadnej rejonizacji, regionalizacji. Zatem jeśli chodzi o Elbląg, to zapraszamy serdecznie na Grunwaldzką dwa, budynek B trzy. Teraz zmieniłyśmy biuro na większe, dwa razy większe i ładniejsze, tam gdzie właściwie drzwi w drzwi, tak, gdzie, gdzie wcześniej
No, rozwijacie się.
Jesteśmy podczas projektowania biura, więc przyda,
był tu. Tak.
Aha.
potrzebujemy osoby, która nam
<laughs> Jesteśmy w trakcie.
Projektanta potrzebujecie?
przydałby się.
Przydałby się.
Przydał. Słuchajcie, kochani, tutaj wspaniałe dziewczyny, fajna ekipa, projektanci, e, są zapotrzebowanie, więc
Zapraszam.
Tak, teraz jest na to, na to czas właśnie, żeby tam się ładnie urządzić.
na to. Hmm?
Jeśli chodzi o same przedmioty, które wymieniłaś, to oczywiście jak najbardziej wszystko, co wymieniłaś, to się zgadza, natomiast nie zapominajmy o tym, że potrzeby klientów są różnorakie, tak samo jak wiele jest różnych branż.
Mhm.
Zatem jeżeli ktoś potrzebuje oprogramowanie, które czasami kosztuje więcej niż jakaś maszyna, bądź fotel ginekologiczny, unit stomatologiczny,
U.
No wszystko teraz, rowery, hulajnogi, tak naprawdę.
klimat, klimatyzacja, obecnie jest bardzo gorąco, więc
Mhm.
Niektórzy czasami ludzie nie wiedzą, znaczy, że można coś sfinansować.
klimatyzacja.
Wszystko, co może chyba namacalne, to można sfinansować tak naprawdę.
Tak.
Zdarzały się i obrazy,
No.
No, można naprawdę, czy telewizory, czy meble, czy wyposażenie właśnie sklepów, czy lady chłodnicze, naprawdę przeróżne środki trwałe.
Obrazy. To jestem w szoku.
Zachęcamy klientów o doinformowywanie się u nas na, na ten temat, co można sfinansować, ponieważ oferta jest bardzo bogata, co nie znaczy, że pomijamy klienta indywidualnego. Jest to oczywiście jakby w mniejszym stopniu, ponieważ my obsługujemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent to klient biznesowy, firmy, ale mamy też produkty dla osób prywatnych, czyli na przykład jeżeli będziesz chciała kupić auto nowe od dealera, a nie, ty masz kilka działalności, <laughs> ale jako osoba prywatna,
Mhm. Ja, ja.
Ja może nie na wizji.
<laughs> tak, to dla osób prywatnych mamy tak zwany leasing konsumencki na nowe samochody. Mamy też kredyty samochodowe, które mogą być też dla wszystkich osób prywatnych, które na auta używane, tak, to należy podkreślić.
Mhm.
Um, ale generalnie zajmujemy się firmami, tak? Tylko czasami się zdarza, że ktoś czy z rodziny, czy ze znajomych tych klientów naszych potrzebuje.
Pomożecie.
Jesteśmy w stanie to zrobić tak,
Tak.
Mhm.
we własnym zakresie. A najważniejsza rzecz, o której zapomniałam wspomnieć, jest taka, że my, tak jak pracowałyśmy wcześniej w bankach, tak samo teraz obsługujemy klienta od początku do końca.
O.
Czyli same mamy wszystkie systemy, które oferujemy klientom, wszystkie instytucje i banki, które reprezentujemy, udostępniły nam swoje systemy, gdzie sami składamy te wnioski. Mamy dwa back-office'y porobione. Serdecznie pozdrawiamy Bartka i Kingę.
Bartek, weź się do
Pozdrawiamy.
<laughs> Tak, nie oglądaj.
pracy.
W każdym razie stawiamy sami te wnioski, procesujemy, uruchamiamy, zapewniamy obsługę posprzedażową. Nie jest tak, że jako jakiś pośrednik wzięlibyśmy dokumenty, gdzieś byśmy szukali tego finansowania.
Dokładnie.
Robimy wszystko od początku do końca sami, tak jak wcześniej, tyle tylko, że nie w jednej instytucji, a w kilku. Możemy to ryzyko, ryzyko rozproszyć, tak, klientowi, możemy też sprawdzić jego zdolność równolegle gdzieś tam i, i decyzję analityków w kilku instytucjach.
Jeszcze jak tutaj się przygotowywałam, to mam zaznaczone takie coś, że posz- nawet pomagacie znaleźć samochód. Że nawet jak, że jak jest jakiś tam problem, że gdzieś macie znajomości, fachowców, tak? No ja wiem, że ja sama wiem, bo mi też poleci.
Jeśli chodzi...
<laughs> No, że zawsze gdzieś tam jakieś...
Tak, mamy, mamy firmy, z którymi współpracujemy, które jak dealerzy na, na, działają na zasadzie dealerskiej, tak?
Do... Mhm.
Więc można, jeżeli ktoś ma pomysł, wie co, czego chce, przynajmniej wie,
Mhm. Tak. Wie, nie? No.
tak, to, to czasami
Ja wiedziałam, tak, ja wiedziałam, że chcę mieć ładny, nie? No i wysoki.
tak, no, no, no właśnie i czasami to na tym się kończy.
<laughs> Ale wiem, że wiedziałam, gdzie mam się zgłosić, więc kochani moi, e, naprawdę warto. Zobaczcie, jaki wachlarz tego wszystkiego. Więc to naprawdę, jak macie jakieś, e, jakieś pytania, więc darmową taką konsultację, takie przyjść na herbatkę, na kawkę, można do Was zawsze na
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy, oczywiście, tak.
aloesik, nie? No i zawsze e, porozmawiać. Przypomnijcie jeszcze, gdzie macie te biuro, żeby wiedziały te osoby.
Grunwaldzka dwa, budynek B trzy.
B trzy, tak?
Tak.
To jest tam, gdzie
Pierwsze
Tuż
kominki.
piętro nad kominkami, tak.
Nawet, tak, to jest łatwo, łatwo trafić.
dokładnie. W tych budynkach Elza
Tak. Co jeszcze byście chciały dodać? Yy, jeszcze tak na koniec podsumując całą tą rozmowę, jeszcze chwilę, no,
To się tak nie da podsumować, bo to jest
Dokładnie. To był...
jeszcze mamy trzy minutki.
naprawdę temat rzeka. No, jeszcze tylko trzy minutki?
I, a te mówi, co, o czym ja będę mówiła te piętnaście
<laughs> Jak to, jak to trzy minuty?
Dobrze.
minut?
Agnieszka, wiesz, to zabrałaś cały czas, naprawdę.
Nie, no przepraszam. No co tu szybko dodać?
No.
Ważne na pewno jest też to, że tak jak wspomniałaś, że możemy pomóc znaleźć auto, to nie ograniczałabym się tutaj do samochodu, ponieważ
Nie no.
No tak, tak.
my mamy...
Śmiejemy, że, że ostatnio robiliśmy na Mierzei ciągnik rolniczy, który jest dużo droższy niż samochody osobowe i
Tak.
A ile taki ciągnik z ciekawości?
śmiała siedemset tysięcy. No więc się do klienta śmieję, mówię, że teraz pan na Pomierzei będzie ciągnikiem, to niektórzy wyjeżdżają samochodami, a pan będzie ciągnikiem.
O ci. No. I, no.
Tak, właśnie serdecznie zapraszamy też rolników, bo, bo naprawdę mamy super produkty, jeśli chodzi o pożyczki, czy do, pod dotację, czy bez dotacji i to nie tylko jeśli chodzi o sprzęt rolniczy, bo mnóstwo klientów też korzysta z fotowoltaiki, tak?
Dokładnie.
No, nie da się wymienić wszystkiego, co my możemy zrobić. Nie zapominajmy o tym, że mamy umowę też z dużym operatorem bankowym, ale mamy możliwość załatwienia klientom kredytów, tak?
Mhm.
Zarówno hipotecznych, czy gotówkowych, inwestycyjnych. Nie wszystko robimy bezpośrednio same, gdzieś tam na podstawie umów wspieramy się doradcami, dyrektorami e, e, tych operatorów, tak?
Mhm.
Gdzie nie jest tak na zasadzie jednego banku, że też trzeba latać i tracić czas, tylko od razu w ciągu tam kilku godzin dokładnie możemy przygotować kilka ofert najlepszych na rynku z kilku banków, ewentualnie, ewentualnie właśnie pokierować już od razu klienta, tak? Gdzie...
Powinnaś mieć swój program.
Właśnie ja tak się zastanawiam, czy to nie będzie moja konkurencja, ale no.
Dajcie jej kamerę i światła i po prostu.
Dziękuję bardzo.
Tak, no.
No, także
Wiecie, u nas zawsze jest wesoło, to ten dziewczyny mówią, co my będziemy g-, mówić, nie? No, co będziemy mówić? No zobaczcie, temat rzeka, e, piętnaście minut to jest po prostu za mało, więc moi kochani, e, widzowie, przyszli klienci, klienci, którzy też korzystacie tutaj, gorąco do nich, e, do tych moich wspaniałych koleżanek, e, zapraszam.
Dokładnie, tutaj
Po prostu myślę, że one zagadają Was i na pewno będziecie u nich już coś tam korzystać. Więc ja, ja sama wiem, że, e, warte polecenia dziewczyny, e, warto wspierać tutaj nasze rynkowe biznesy, więc dlatego też powstał ten kwadrans z Olą, żeby tutaj na naszej ziemi po prostu rozwijać nasze biznesy, nie szukać gdzieś tam dalej i, e, i po prostu wiadomo, z tego też powstają fajne i przyjaźnie, fajne, e, relacje, więc mamy taki, e, takie też tutaj doświadczenie.
tak.
Więc wiemy, gdzie się mieścicie. O, piętnaście. Czy macie jeszcze stronę swoją jakąś? Czy Facebooka?
Rozbudowujemy, mamy i Facebooka, i stronę, zapraszamy na Facebooka, ale musimy może zacząć więcej wrzucać.
na banku.
Generalnie dużo pracujemy, dużo jeździmy, lubimy razem jeździć i najważniejsze.
Naprawdę zapraszamy jednak ten kontakt taki bezpośredni. Zapraszamy serdecznie do nas, do biura.
Ja też tak. Naj, najlepiej wtedy. Więc y, gorąco zapraszam. Y, ja Wam, dziewczyny, bardzo dziękuję. W ramach tego mam dla Was też tutaj takie fajne prezenty, że jak będziecie siedziały sobie w biurze, to proszę bardzo, jak będziecie siedziały, to pijcie sobie
Dziękuję, Olu.
O,
aloesik z, tak, z tych
Dziękuję,
dziękujemy.
wspaniałych, zobaczcie, czy Wam się podobają.
Oleńko.
Bardzo.
Tak, czy Wam się podobają. Takie same, co by się nie kłóciły, no, co by się nie kłóciły w jednym tym, więc
Pięknie. Trzeba będzie zaznaczyć, czy, czy ich dziecko, czy ich.
Nie, raczej się nie kłócimy.
raz. A czy w tym roku macie zaplanowane wspólne wakacje?
Opuściła mnie koleżanka.
O, opuściła, aha, założyła rodzinę.
Założyła rodzinę, <laughs> urodziła dziecko i teraz siedzi w domu.
Aha. I teraz siedzi w domu.
Ale na pewno jeszcze powtórzy się taki czas, że będziemy mogły sobie spędzić tak trochę czasu razem.
Jeszcze, jeszcze się powtórzy. Dzieciątko odrośnie troszeczkę.
Na tą chwilę korzystamy z czasu, kiedy możemy jechać razem gdzieś dalej do klienta.
Dobrze. O.
Z czego skrzętnie korzystamy, tak układamy trasy, aby razem bywać i naprawdę jest zawsze bardzo sympatycznie, bardzo wesoło, bardzo miło. E, lubimy dobrze zjeść. <laughs> Także
Bardzo lubimy zjeść.
<laughs> lubimy zwiedzać, więc naprawdę zapraszajcie nas <laughs> i działajmy.
Słuchajcie, zapraszam. Słuchajcie, z takimi dziewczynami to naprawdę góry tylko przenosić. Wszystkiego dobrego. Dziewczyny, wasze jeszcze zdrówko za to, że miło spędziłyście czas, że mogłyście po prostu
Dziękujemy za zaproszenie.
Tak,
przyjść i z
Olu.
dziękujemy.
nami spędzić ten czas. Pozdrawiamy i życzymy cudownej, wspaniałej środy.
Do widzenia.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Buziaki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.